Od jakiegoś czasu, odkąd miałem pięćdziesiąt siedem wypadków, czterdzieści osiem kolizji i trzysta dwanaście wymuszeń, nie z mojej winy oczywiście, postanowiłem, że koniec z jeżdżeniem na zdrapkę. Trzeba zacząć się ubierać w sposób odpowiedzialny, bezpieczny i kupować tylko to, co jest bezpieczne, sprawdzone i wykonane z najwyższej jakości materiałów w taki sposób, że nawet przeżyje czołowe zderzenie z ciężarówką. O, koszula motocyklowa. Będziemy się pocić. Wygram wszystkich oprócz tych, których nienawidzę. Czas na kolejny odcinek recenzencki. Taka moja opinia odnośnie produktu. Yy, ogólnie rzecz biorąc, koszule motocyklowe to jest taki temat, że wszyscy mówią, jakie to fajne. Tak samo jak bluzy motocyklowe, ale nigdy sobie tego nie kupują. No i ja w zeszłym roku, jak Seca robiła porządki na magazynach, to zamówiłem sobie taką koszulę od Seki, ponieważ już zarzekali się, że jest to rozwiązanie jednowarstwowe, więc bardziej przyjemne do jazdy w lato. I ja, będąc dobrym sprzedawcą, postanowiłem kupić tą koszulę, żeby sprawdzić, czy faktycznie jest to rozwiązanie już na tyle jednowarstwowe, że da się w tym jeździć w lato i przede wszystkim zobaczyć temperatury, w jakich te koszule nadają się do jazdy, a do których nie. Seca Marshal od Seki, występująca w kolorach chyba bodajże czterech, zielona, szara, czerwona, to chyba trzech, nie wiem, niebieska chyba nie występowała. Jest jeszcze model wyższy, czyli Seca Outcast, ale ona jest cała czarna na kordurze, więc znacznie grubsza. Koszula motocyklowa, która uważana jest za koszulę jednowarstwową, co teoretycznie umożliwia jeździć w lato. I o tym powiemy sobie na samym końcu. Najpierw omówimy to, co ta koszula, czyli kurtka motocyklowa ma, a czego nie ma. Yy, ma dosyć dużą ilość kieszeni, ponieważ mamy dwie na torsie, dwie na dole. Mamy jedną narzepę tu zamykaną, tu mamy jedną narzepę i jedną yy, otwieraną, ale nie zamykaną. Co ciekawe, tu mamy jeszcze jedną kieszeń. Suwak obryzgoodporny sugerowałby, że ta kieszeń jest wodoszczelna. Otóż nie. Zdecydowanie nie, ponieważ w środku mamy zwykły materiał niczym nie powlekany, więc nie liczcie na to, że jeżeli coś tam włożycie, to wam yy, nie zamoknie.
Z rzeczy technologicznych łokcie i barki są już dołączone w zestawie, jak to w Sece standardowo nie ma pleców, ale można sobie dołożyć. Tu mamy akurat protektory Betaka, zdjęcie ich pokażę Wam prawdopodobnie gdzieś tutaj w międzyczasie. I coś, co yy, niektórym się przyda, niektórym nie. Yy, krótki suwak do spięcia się ze spodniami, druga strona suwaka powinna być w zestawie. Żeby się spiąć z jeansami czy innymi spodniami, no to albo spinamy się w suwak, który już jest, albo tą drugą stronę doszywamy, ewentualnie do jeansów dokupujemy sobie łącznik do paska. Ewentualnie jak ktoś nie chce się spinać suwakiem albo nie chce się bawić w doszywanie, przeszywanie, mamy też paseczek do odpięcia, przeciągnięcia przez szlufkę i zapięcie. Fajny bajer, yy, bardzo fajna rzecz, a niewiele kosztuje. Z rzeczy technologicznych yy, mamy suwaki na mankietach i zatrzaski do regulacji mankietów. I tak naprawdę to jest yy, praktycznie jedyna regulacja, która się tu znajduje, ponieważ na rękawach żadnej regulacji nie mamy, w torsie, w pasie nie mamy żadnej regulacji, a jedna regulacja, która regulacją nie do końca jest, to pas centralny wentylacyjny, na który się zapinamy. I będąc już tutaj, wspomnę Wam o zatrzaskach. Jeżeli zapinamy się na wersję tą doszczelnioną, to mamy możliwość zamknięcia sobie tego górnego zatrzasku. Tak? Jeżeli zapniemy się na tą wersję wentylowaną, no to już takiej możliwości nie ma, bo nie jest to rozciągliwe. Po prostu mamy większą szparkę, ale przyjmując, że to jest rozwiązanie na lato, żeby mieć lepszą wentylację, no to i tak byśmy tego nie zapinali. Kołnierzyk, żeby nam nie majtał się na wietrze, jest podnoszony, zapinany. I tutaj taka jedna rzecz, którą na przykład mógłbym im zasugerować, jeżeli by się tym zainteresowali, że mogliby te zatrzaski dać na odwrót, czyli tu mamy męski, tu dać żeński i tu tak samo, żeby jeżeli zrobimy sobie stójkę z kołnierza, żeby nam nie wiało, żebyśmy mogli sobie to zapiąć pod szyją, żebyśmy mieli dodatkową osłonę przed wiatrem. No ale nie wymagajmy od produktu za chyba sześćset pięćdziesiąt złotych, nie wiadomo jakiej kosmicznej technologii. No i teraz dochodzimy do kwestii właśnie tego, a kurtka na certyfikacie pojedynczym A, czyli czterdzieści pięć chyba na godzinę, szlifa powinna wytrzymać. W warunkach laboratoryjnych oczywiście, jak żeby inaczej. Czy jest to koszula, kurtka jednowarstwowa? I tak, i nie, ponieważ jeżeli przyjrzymy się tej kurtce od środka, to jesteśmy w stanie zauważyć, przynajmniej ja jestem w stanie zauważyć, że kurtka ma pod spodem po prostu czerwony materiał, tak? Czyli jak odpowiednio naciągniemy materiał, to widać czerwone kropki, czyli tu jest podszewka, tu jest materiał, nie ma nic więcej, ale jeżeli przyjrzymy się na przykład tutaj przy mocowaniu yy, protektora, to widzicie, że w obszarze protektora jest wszyty koc kewlarowy. I w rękawach, prawdopodobnie w miejscach newralgicznych też jest wszyty koc kewlarowy, co by nam dawało yy, taki sygnał, że w miejscach, gdzie i tak nie będzie przepływu powietrza, wszyli kewlar. Czyli prawdopodobnie jest on właśnie na plecach, czyli tam, gdzie będziemy szurali. Yy, czy jest z przodu? Jak się rozpruje, to wam dam znać. I prawdopodobnie jest w rękawach. Yy, co by oznaczało, że ta bawełna w żaden sposób nie jest zabezpieczona, czyli jak yy, chlapniemy w jakieś newralgiczne miejsce, to yy, się po prostu rozpadnie. No ale najważniejsza rzecz, która może Was interesować, czy ta koszula nadaje się do jazdy w lato? Myślę, że wystarczającą odpowiedzią by było to, że w tym roku, mimo upałów takich jakie były, czyli najpierw była zima w maju, a później w sierpniu przywaliło pięćdziesiąt stopni w cieniu, że tak sobie zażartuję, to ja w tym roku nie wyjąłem kurtki meszowej, co więcej, wystawiłem ją na sprzedaż, żeby na przykład w przyszłości sobie kupić inną kurtkę meszową, ale na razie wyszedłem z założenia, że nie wracam do kurtki meszowej, zostaję przy tej koszuli. Dlaczego? Ponieważ okazuje się, że w tej koszuli da się jeździć w lato. Mimo tych paneli kewlarowych, które ograniczają przepływ powietrza kosztem bezpieczeństwa, na rzecz bezpieczeństwa, to jestem w stanie w tej koszuli jeździć i powiem wam tak, przy dwudziestu stopniach, jak jest pochmurno, ta koszula jeszcze jest zimna. I jak jeździłem do pracy, to po przejechaniu tych pięciu do dziesięciu kilometrów, zależy czy pojadę sobie szerzej czy nie, yy, było rzeźko. Dopiero przy temperaturach wyższych ta koszula zaczęła zdawać swój egzamin. Niemniej jednak tak jak skórzana kurtka, przy dwudziestu stopniach jak jest cień to jest dobrze, jak jest słońce to gorąco. Tak w przypadku tej koszuli już dwadzieścia stopni to się robi chłodno, co by świadczyło, że faktycznie to jest koszula przeznaczona na sezon letni. Yy, co więcej, yy, można by powiedzieć, że panele wentylacyjne nie działają, ponieważ mamy ten panel tutaj i mamy ten panel tutaj, teoretycznie przez który też wiatr powinien nam przechodzić. I powiem wam tak, ta koszula działa w taki sposób, że jest chłodno, a jak już jest gorąco, to jest tak gorąco, że ten suwak nic nie daje, nic nie zmieni. Przez to, że to jest jednowarstwowa konstrukcja, to ten pas już nic nie zmieni, bo i tak pęd powietrza przechodzi przez całą koszulę i da się normalnie w tym po ludzku w lato jeździć. Wiadomo, że i tak się spocimy i się ugotujemy, ale nie jest to coś, Co odstaje od kurtki meszowej pod kątem wentylacji. Wiadomo, że jak będziemy mieli motocykl zabudowany z owiewkami, z szybą wysoką, to popłyniemy, ale to w każdej kurtce popłyniemy, wiem, bo miałem w okazji w tym roku pojeździć na motocyklach testowych i jeździłem na Hayabusie, ciepło. Jeździłem na G S X osiem R, no tam nie ma owiewek, więc było ok. Wsiadłem na V-Stroma tysiąc pięćdziesiąt, było gorąco. Wsiadłem na V-Stroma osiemset, było gorąco. Dlaczego? Bo owiewki mnie osłaniały przed wiatrem. Więc bez względu na to, jaki ciuch motocyklowy nie kupicie, nie założycie, nieważne jak dobrą będzie miał wentylację mesh. Jak będziecie mieli motocykl turystyczny zabudowany, to i tak się ugotujecie, nieważne co na siebie założycie. Wtedy tak naprawdę najlepiej by było założyć arabską tą y, y, tunikę, ten szlafrok, co chodzą białą, żeby ochronić się przed palącym słońcem i to by było na tyle. Yy, trzeba się liczyć z tym, że w lato po prostu ma być gorąco i tyle. Więc yy, fajna koszula, fajna do jazdy miejskiej. Osobiście, jeżeli zależy Wam na bezpieczeństwie, nie zalecałbym jeździć w tej koszuli na długodystansowe przeprawy, no bo jednak mamy tylko certyfikację pojedynczego A, więc yy, jakakolwiek wywrotka przy wyższych prędkościach na jakichś przelotówkach, ekspresówkach, no to już ten ciuch przedrze się na wylot. Niemniej jednak taki materiał nie może być jednocześnie wentylowany i bezpieczny. Dlatego mamy tą kurtkę, koszulę, model wyższą, czyli Outcast, który jest już z kordury, występuje tylko w kolorze czarnym, jest sztywniejsza, solidniejsza, kosztem wentylacji, albo, a no i certyfikacja podwójna A, albo po prostu idziemy w typową kurtkę meszową i ona też ze względu na to, że ma większe możliwości wykorzystania materiałów, żeby to niekoniecznie wyglądało, ale działało, no to możemy mieć kurtkę z podwójnym A, jak i potrójnym A, bo chyba była taka kurtka na przykład z tych bardziej popularnych w Polsce, czyli Knox Honister. Czy jak to się po brytyjsku powinno mówić? No, Honister. No. Także fajna koszula, bardzo mi się podoba, bo jest czerwona, plus pięć do prędkości. Yy, polecam ją wszystkim tym, którzy yy, chcą jeździć na motocyklu w lato, a jednocześnie nie chcą wyglądać za mocno motocyklowo, ponieważ mamy tutaj przyzwoity produkt w o dziwo przyzwoitych jeszcze pieniądzach, ponieważ konkurencja ma te koszule, są grubsze, są cięższe, dają protektor pleców, ale będą się mniej nadawały do jazdy w lato. A tu mamy rozwiązanie, w którym może będziemy trochę mniej bezpieczni, ale będziemy mogli w stanie bezproblemowo w lato, w lato pojeździć bez jakichś tam większych gotowań i smażeń się. Także w tym odcinku to było na tyle. Do zobaczenia i cześć.